Wejdź i sprawdź nas na w w w kropka kulturystyka kropka org kropka p l.
Za pajacu taki wysoki.
Nie, to wiesz. Bozia dawała wzrostu, ja wczoraj się porobił.
Teraz, jak każde ćwiczenie robię,
I tam też i tam też mnie oszukali.
to rozgrzewka jak wygląda mniej więcej powiem. Pierwsza, może już widzieliście na filmiku czy tak dalej, nie? Ale pierwsze ćwiczenie na przykład, jak robiliśmy tam, takie trzy, czasami trzy serie z lekkim ciężarem, że to rozgrzać pomiędzy tym powtórzeń, po dwanaście sekund, nie? A drugie ćwiczenie, jak idziemy, to tylko pierwszy tak trochę nie ciężko zrobimy, a później trzy ciężaru dowolimy, nie? Bo już mięsień taki tak rozgrzany tylko. Ciężarem jest dobre ćwiczenie, ale musicie uważać na ciężar, nie za dużo. Druga sprawa, jak będzie za dużo ciężaru, nie będziecie robić klatki więcej. Pójdzie wszystko na barki. Tak. I niedobrze, nie? Także trzeba wybrać taki, żeby ciężko, ale wszystko czuć w klatce, nie?
Dlatego ja sobie zmniejszę.
Wejdź i sprawdź nas na w w w kropka kulturystyka kropka org kropka p l.